Ten? Wyrządzam sobie krzywdę. Co? Pod nim, nad nim, na nim. Hej, dzień dobry! Zapraszam Was dzisiaj na jeden z dwóch filmów podsumowujących cały zeszły rok pod względem kosmetycznym, czyli zapraszam Was na ulubieńców roku. No i dzisiaj, jak to przeważnie w ulubieńcach mamy w zwyczaju, zaczniemy od pielęgnacji. Ale to będzie tak bardzo szeroko pojęta pielęgnacja, bo będą zarówno kosmetyki do włosów, do ciała, do oczyszczania, co tu jeszcze jest, nawilżenie. No sporo tego będzie. Wszystko, co nie jest makijażem, zostanie dzisiaj omówione. Jeżeli taka tematyka Was interesuje i chcecie sprawdzić, co było tematem przewodnim mojego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pod względem włosowym i pielęgnacyjnym, to rozsiądźcie się wygodnie, weźcie coś do jedzenia, do picia i zapraszam do oglądania dalej. I słuchajcie, ja nie chcę być tą osobą, która co roku w ulubieńcach roku pokazuje te same kosmetyki, ale będą się tutaj pojawiały pewne propozycje, które już widzieliście w innych filmach tego typu, dlatego że to są kosmetyki, po które ja wracam cyklicznie. Pewnych tutaj nie będę pokazywać właśnie po to, żeby aż tak się nie powtarzać, ale zasada jest prosta. Jeżeli o czymś mówiłam w ulubieńcach roku i wyraźnie Wam nie zakomunikowałam, że tego już nie lubię, to znaczy, że dalej to lubię. Zresztą widzicie na Instagramie, czy widzicie po innych ulubieńcach miesięcznych, co mi się sprawdza. Także te kosmetyki w dalszym ciągu są w użyciu, ale dzisiaj postanowiłam bardzo się ograniczyć i przy pielęgnacji jest to dla mnie łatwiejsze niż przy makijażu, także pewnie dzisiejszy filmik będzie trochę krótszy niż sobotni, w którym będziemy się zajmować makijażem. Ale dobra, już bez zbędnego gadania przechodzimy do polecajek, zaczynając od włosów. Ważna informacja na początek. Moje włosy z natury są gładkie, niskoporowate, bezproblemowe. To jest ich naturalny kolor, więc jeszcze dodatkowo nie są, wiecie, męczone farbą, nie są poddawane obróbce, więc no nie mam tak naprawdę co za bardzo ratować, więc one nie są wymagające. A moja cera jest raczej normalna w kierunku do suchej, mam też A Z S, więc czasami te przesuszenia się pojawiają. To są informacje, które pozwolą Wam też łatwiej odnieść się do tych kosmetyków, bo niektóre z tych kosmetyków mogą się Wam nie sprawdzić, jeżeli macie na przykład suche, kręcone włosy albo tłustą cerę, no to wiecie, dobrze wiedzieć, z czym, z czego zaczynamy, z czym wychodzimy. Zaczynając od włosów, to zaczniemy może od najlepszej pianki ever. Ja przez to, że moje włosy są bardzo proste i są takie z natury dziecięce, czyli niesforne i ogólnie takie, wiecie, no lejące, to ciężko jest mi nad nimi zapanować albo wymodelować je w taki sposób, żeby to wyglądało profesjonalnie. To jest maks, co jestem w stanie wyciągnąć z moich włosów sama.
I po części jest to zasługa właśnie tej pianki. Ja przez wiele pianek przeszłam i ja piankę tak naprawdę używam w głównej mierze na grzywkę, przez to, żeby ona właśnie była odbita od nasady i żeby się układała tak na boki właśnie jako, jak typowe curtain bangs. Ta pianka z Syossa to jest już nie wiem, które moje opakowanie i będę ją męczyć dalej, bo ja tak mam, że jeżeli o przynajmniej kwestię włosów chodzi, jak się do czegoś przyczepię, to ciężko jest mi to później zmienić, no bo lepsze jest wrogiem dobrego. To jest pianka właśnie dodająca objętości, utrwalająca bardzo mocno, ale nie sklejająca włosów, więc ja w dalszym ciągu mogę się nimi bawić, a to dla mnie jest ważne, bo wiecie, ja lubię właśnie przeczesywać włosy i tak dalej. Może nie na kamerze, ale w życiu codziennym tak. Także to jest świetna pianka, najlepsza pianka, którą przetestowałam. Jest też bardzo wydajna i bardzo gęsta. Jak ją wyciśniecie na dłoń, to ona no wręcz jest taką, wiecie, galaretą. Ona nie jest pianą, ona jest taka mega zbita. Także pierwsza polecajka. Następną rzeczą, jeżeli o utrwalanie włosów chodzi, to, to może być dla Was szokujące, bo wielokrotnie się z tym spotkałam. Jak powiedziałam komuś, że to jest mój ulubiony lakier, to było ten? Przecież to jest taka żyleta. Chodzi o ten um, Got to be Glued, czyli ten, ten żółty lakier do włosów, który też wiem, że jest używany do mocowania peruk na, na głowie. No nic nie poradzę, to jest akurat ten, który mi się jak najlepiej sprawdza, ponieważ on nie śmierdzi. W przeciwieństwie do mojego znienawidzonego Elnetu, nie zostawia zapachu, który towarzyszy mi przez cały dzień, który mnie dusi i który jest dla mnie ym, straszny. Także ten tego nie robi, natomiast bardzo mocno utrwala. I ja też, wiecie, nie spryskuję włosów na co dzień tym lakierem, ani nie robię tego bardzo obficie. Tak naprawdę lakier w głównej mierze służy mi do utrwalenia grzywki, jak robię pokaz, <laughs> żeby nie musieć jej poprawiać co chwilę. O właśnie. A po drugie, w momencie, kiedy mam związane włosy, bo ja mam dużo tutaj, wiecie, baby hairów przy linii włosów, które mnie denerwują, więc żeby właśnie tego się pozbyć, on jest idealny. I ja tę miniaturkę dorwałam na lotnisku w Londynie i kupiłam kilka sztuk, chyba z osiem, bo one wtedy były też ogólnie w bardzo dobrej cenie. No i tak sobie, wiecie, stopniowo zużywam, ale ogólnie duża, duża wersja jest wielka, także on też starcza na bardzo długo. Także to jest mój ulubiony lakier. Odżywka do włosów bez spłukiwania, której opakowań zużyłam już sama nie wiem ile. To jest Elseve L'Oreal No Haircut Cream. I to nie jest tego typu odżywka, która robi Wam, tak jak się mówi, laminację. I wiem, że Elnet zresztą też ją mam, ma też tą wodną odżywkę, która no właśnie tę laminację robi. I to jest taki efekt na większe wyjścia, bym powiedziała, bo wtedy one są absolutną taflą, gdzie ja, wiecie, i tak nie mam problemu z błyszczeniem włosów, to one po tamtej odżywce wyglądają jak sztuczne włosy.
Ale jej używam bardzo rzadko, a to jest coś, czego używam w sumie po każdym myciu i nakładam tak, wiecie, od połowy włosów w dół. To jest super nawilżające, takie właśnie idealnie dociążające też te włosy, bo kiedy ja wysuszę włosy, wiecie, przez powietrze, w sensie nie suszarką, tylko same wyschną, albo właśnie nie nałożę żadnej odżywki, to one są nieznośne. One są naprawdę jak włosy dziecka, są takie... Nic z nimi zrobić nie można, nawet nie dadzą się w jakiś sposób wymodelować. Także ta odżywka dodatkowo mi tak właśnie fajnie dociąża te włosy, że one ładniej tańczą, bym powiedziała. No i dodatkowo jest, wiecie, przystępna cenowo, a no, jak już zaznaczyliśmy, one są bezproblemowe, więc też nie chce mi się specjalnie kombinować, żeby tego problemu sobie nie stworzyć. A jak już włosy wymodeluję, bo też mam, wiecie, mocno wycieniowane, i jak kiedyś zapuściłam je, także nie miałam tak dużo warstw właśnie tutaj, zwłaszcza u góry, to oczywiście jak robiłam warkocz czy kitkę, to <laughs> widać było, że jest tych włosów więcej, natomiast one mi się już nie układały. Nie było tutaj tego fajnego kształtu, tylko było tak. Przez to, że one są gładkie, to są też dość um, śliskie i ciężkie i jeżeli nie są tak wycieniowane, to ja nie mam żadnego kształtu we włosach i denerwuje mnie to. Także wycieniowane muszą być, po prostu z tym się już pogodziłam. Zresztą teraz jest też moment na mocno wycieniowane włosy, więc super. Ale właśnie jak sobie ułożę, podkręcę tutaj te końcówki, tak wiecie, do wewnątrz, to ym, lubię je teraz tutaj potraktować olejkiem. I do tego olejku się bardzo przyzwyczaiłam. Zaczęło się od olejku z Olaplexu, ale w którejś paczce P R-owej dostałam ten Gisou, czy też Gizu i bardzo się z nim polubiłam. On jest taki gęstszy, on się wydaje wręcz takim, taką mieszanką między olejkiem a miodem. Czy czasami przesadzę i włosy wyglądają na lekko tłuste? Być może, być może. To już ustaliliśmy dawno temu, że ja jestem osobą, która nie zna umiaru, więc jak coś mi się podoba, to ciężko jest mi powiedzieć stop. Ale my nie o tym. Jeżeli o olejek chodzi, to właśnie tak na, na zdyscyplinowanie tych końcóweczek, żeby one też wyglądały tak w bardziej profesjonalny, ułożony sposób. Wiecie, jakbyście wyszli od fryzjera, bardzo pomaga. A w momencie, kiedy mam włosy związane i chcę sobie troszkę mm, ulepszyć moją linię włosów, <laughs> czyli po prostu sprawić wrażenie, że one są gęstsze, to z pomocą przychodzi takie cudeńko. I ja wcześniej do takiego, do takiej funkcji używałam po prostu cienia do powiek, ale ciężko mi było znaleźć cień, który był idealnie dopasowany do mojego koloru włosów. A ten produkt mi ten problem eliminuje, bo to jest coś idealnego właśnie dla szatynek. Mój kolor naturalny, czyli to właśnie co widzicie, to jest ciemny brąz, który jest raczej w chłodną stronę. Swojego czasu miałam nałożoną maskę, ale ona już mi się już dawno, dawno temu, ona zresztą na początku chyba zeszłego roku, już mi się wypłukała, więc to jest po prostu w stu procentach mój kolor i idealnie do takiego koloru właśnie naturalnego, chłodnego brązu pasuje ten cień.
To jest cień z marki Palette, czyli ze Schwarzkopfa. To jest normalnie do kupienia w Rossmannie, online również to dorwiecie. To jest właśnie do przykrycia odrostów, a, a że ja odrostów nie mam, to używam tego do uzupełnienia linii włosów. I to jest dostępne w kilku odcieniach i ja akurat mam po prostu brown. I kiedyś coś takiego kupiłam z Batiste, właśnie jak byłam w Londynie, ale nie było testerów i się okazało, że wzięłam zbyt ciepły kolor i wyglądało to dziwnie. To wyglądało, jakbym miała właśnie taki ciepły odrost. Nie wiadomo było, o co chodzi. Także to jest idealny kolor, no wręcz, proszę bardzo, bosko. Także gorąca polecajka i to jest taki trik na zagęszczenie linii włosów, który też jest używany na czerwonych dywanach, także wiecie, jesteśmy gwiazdami. Jeśli o pielęgnację włosów chodzi, to już wszystko. Następna jest pielęgnacja ciała i tutaj chciałabym Wam pokazać dwa produkty, których nie mam, <laughs> bo akurat wykończyłam je i teraz testuję coś innego, ale te, które wykończyłam, są jak najbardziej ulubieńcami roku. I po pierwsze to jest ten gęsty produkt na A Z S i to jest ta maź, która wydaje mi się, że już w zeszłym roku też była przeze mnie polecana, ale to jest jeden z tych kosmetyków, który po prostu mi towarzyszy cały czas i cały czas muszę go mieć. Dlatego no właśnie robiłam ostatnio zamówienie na Super-Pharm. I to jest maź, która jest ogólnie ciężka do wpracowania w skórę, natomiast jak już się Wam wchłonie, to zostawia nawilżenie skóry na dwa dni. I mówi to osoba, która ma ekstremalnie suchą skórę, i to mówię raz, razem z kąpielą, razem z myciem się. Czyli już po następnego dnia po kąpieli dalej macie efekt nawilżenia skóry. To jest coś niesamowitego. Nigdy się z czymś takim nie spotkałam. Także to jest pierwszy produkt, którego nazwa wypadła mi z głowy, ale wiecie, <laughs> wiem jak wygląda i wiem co to jest. Także to jest jeden z ulubieńców. A drugi z ulubieńców też ma sporo wspólnego właśnie z moim A Z S-em, czyli z ekstremalnie suchą skórą, atopowe zapalenie skóry. To jest produkt S O S z, z serii Emotopic, który jest w takim raz, że płaskim, małym opakowaniu, które idealnie się mieści właśnie do każdej torebki, a dwa, przynosi ulgę przy takich bardziej piekących, bardziej rozognionych, zaognionych w sumie <laughs> stanach A Z S, ale nie tylko. Jak macie jakiegokolwiek um, typu egzemę, czy właśnie, nie wiem, kontaktowe zapalenie skóry, coś w tym stylu, to jest to produkt, który otula skórę, który się bardzo szybko wchłania i nie zostawia tłustej powłoki, natomiast przynosi ulgę. Także te dwa produkty przy super suchej skórze, przy A Z S albo przy po prostu problemach może w, przy pracy w takich warunkach, które teraz ostatnio były, czyli ekstremalnie niskie temperatury, to też będzie bardzo pomocne. Następne w kolejności będzie oczyszczanie cery i to będzie takie oczyszczanie ogólnie szeroko pojęte, bo mamy tutaj zarówno produkty do zmywania makijażu i ja już Wam to mówiłam któregoś razu, już nawet wielokrotnie Wam mówiłam, że zrezygnowałam już z kupowania płynów dwufazowych na rzecz właśnie tej ole- tego olejku Algopure z Sensum Mare. To jest olejek, który domywa wszystko.
I nie dość, że jest to wysoki komfort użytkowania, dodatkowo właśnie wszystkie wodoodporne formuły po prostu no, wymiękają przy nim. Jedyna rzecz, z którą miałam problem ze zmyciem, ale z tym żelem do brwi coś jest nie tak. To jest właśnie żel do brwi, um, są dwa żele pod dwoma nazwami, ale to jest ten sam żel. Tak poza konkursem pielęgnacyjnym to właśnie ten żel do brwi z Contigo i ten żel z Hebe, które są wodoodpornymi żelami do brwi, ciężko jest usunąć czymkolwiek. <laughs> Także przekonałam się, że okej, o ile znalazłam w końcu wodoodporny żel do brwi, to chyba nie mam potrzeby <laughs> stosowania wodoodpornego żelu. Natomiast wszystko inne jest usunięte bardzo szybko i to jest olejek, który nie szczypie w oczy. Ja go mogę, wiecie, bezkarnie po prostu nałożyć na dłonie, na zwilżoną skórę twarzy, po prostu sobie go wmasować. Również masując bardzo dokładnie tutaj linię rzęs, wszystkie elementy tuszu, eyelinera wodoodpornego, wszystko jest usunięte. Następnie wszystko ściągam szmatką muślinową i przechodzę do drugiego etapu mycia, jakim jest właśnie ten Ceramic Slip z marki Sunday Riley. O tym żelu do mycia Ceramic Slip mówiłam Wam w ulubieńcach grudnia, także może nie będę się powtarzać, tylko Was odeślę do tamtego filmiku. Ale to też jest produkt, który towarzyszy mi już chyba któryś rok z rzędu. Bardzo łagodny, ale dogłębny sposób oczyszczania cery, coś cudownego. Jeżeli chodzi o takie najważniejsze produkty do walczenia z niedoskonałościami albo rozprawienia się z rozszerzonymi porami, to po pierwsze będzie to Veoli Botanica Matcha Power Peel, czyli multikwasowy peeling enzymatyczny, który no właśnie <laughs> nawet przedwczoraj nakładałam na czoło, wiecie, po tych upałach, po, po tym wyjeździe przydałby się taki reset cerze i on jest, <laughs> za każdym razem jak go używam, to no, wiecie, to jest takie mhm, mhm, to jest takie poklepanie się po ramieniu. Niesamowicie dobra robota, on nie dość, że oczyszcza, to jeszcze właśnie zmniejsza widoczność porów, a stosowany regularnie też normalizuje wydzielanie sebum, czyli jeżeli macie przetłuszczającą się cerę, to on Wam pomoże się z tym rozprawić. On już jest na pewno bardzo dobrze znanym przez Was produktem, bo to jest jeden z tych kosmetyków z Veoli, który towarzyszy mi już od bardzo długiego czasu. No i też utwierdziłam się w przekonaniu w zeszłym roku, że jeżeli nie mam naklejek na niedoskonałości, to wyrządzam sobie krzywdę. I tutaj już miałam wiele takich przykładów, że wiecie, myślałam, że nie no, wycisnę i tym razem pójdzie wszystko jak z płatka, ale spoiler, nie poszło jak z płatka, tylko zrobiłam sobie wielki wulkan, który się goił przez wiele dni, a potem przez wiele tygodni mam przebarwienie. I jeżeli nie dam sobie po łapach i nie nakleję tej naklejki, która w niesamowity sposób uspokaja takie wypryski, no to potem się muszę mierzyć z konsekwencjami swoich wyborów.
A to są takie naklejki na niedoskonałości z marki Pixi. I chociaż one do tanich nie należą, to ja już kupiłam kolejne opakowanie i będę je dalej kupować, bo właśnie, zwłaszcza wiecie, w okresie przedokresowym na brodzie lubią mi się zrobić takie typowo właśnie hormonalne wypryski. Jeden taki, jeden gagatek, który po prostu musi mi uprzykrzyć życie. I takie naklejki się z nim rozprawiają niesamowicie skutecznie, bo nawet po pierwszym użyciu, po pierwszym noszeniu takim całonocnym nie ma już takiego zaognienia. One są niesamowite i najbardziej satysfakcjonujące jest ściąganie ich po nocy, jak widać, ile um, syfu wyciągnęły po prostu ze skóry. Um, wiem, że są jeszcze inne um, naklejki tego typu. Jak macie jakieś zaufane, to polećcie śmiało. Może następnym razem też skorzystam, chociaż nie powiem, jak do czegoś się przykleję, to ciężko jest, jest mi zmienić, nie? Mówiłam to. No to tak samo jest z tymi naklejkami. Jak wiem, że są już zaufane i działają, to ciężko będzie zdecydować się na coś innego, ale może mnie przekonacie. Lecimy dalej i następne w kolejności jest nawilżanie, ale zanim jeszcze to, to coś pomiędzy, co właściwie nie wiedziałam, na którym etapie umieścić i jest to opalanie. No bo samoopalacze Tan Expert, czyli te, których używam cały czas, które są dla mnie najlepsze i dają idealny efekt, no też muszą się tutaj w tych ulubieńcach znaleźć, umówmy się. I ja się najbardziej polubiłam ostatnio z tym New Definition. To jest ten samoopalacz w złotym opakowaniu, czyli z serii ekskluzywnej, który troszkę dłużej wystyga, w sensie zasycha. Większość samoopalaczy z Tan Expert jest bardzo szybka w wysychaniu, natomiast ten troszkę dłużej zajmuje, zanim stanie się nielepki. Powiedziałabym, że jakieś dwadzieścia minut spokojnie. Dla mnie jest to idealne, bo ja wolę się troszeczkę dłużej pobawić, zwłaszcza wiecie, przy dłoniach, żeby to wyglądało naturalnie, ale też to, że on tak długo zastyga, sprawia, że on się nosi w sposób idealny, czyli jak się ściera, to nie ma takich, wiecie, kropek na skórze, on po prostu nagle zauważycie, że go nie ma. I też właśnie przy suchej skórze zauważyłam, że on jest taki bardziej wybaczający, no bo ja nie mam normalnej suchej skóry, tak? No ja mam A Z S, więc ona troszkę musi być inaczej potraktowana i teoretycznie no nie jest wskazane używanie samoopalaczy. Głównie z tego względu, że nie mogę nałożyć balsamu w momencie, kiedy używam samoopalacza, a ja powinnam się balsamować codziennie. Ale no właśnie, ten New Definition dla mnie jest idealny. No i dodatkowo z Tan Expert ta rękawica do peelingu jest genialna. Ja teraz jej używam bardzo często, no bo tak jak Wam, zresztą ja mówiłam Wam to w drugim filmie, w tym makijażowym filmie, który już nagrałam, że jestem na etapie, że się strasznie łuszczę, bo już nie mamy tej wilgotności powietrza i wszystko właśnie się sypie, więc dobrze, że nie widzicie moich pleców. <laughs> Te, ta rękawica do peelingu jest genialna, ona jest szorstka i ona nawet samą wodą robi ogromną robotę, zarówno do przygotowania skóry, do nałożenia samoopalacza, jak i po prostu na co dzień, jak chcecie mieć fajnie speelingowaną i gładką skórę. No i to, co tygryski lubią najbardziej, czyli nawilżenie.
Zaczniemy od filtrów przeciwsłonecznych, bo akurat te dwa, które chcę Wam pokazać, działają po prostu jak kremy nawilżające, które przy okazji są filtrami. I chodzi tutaj o ten z witaminą C z Eveline. I to jest filtr S P F pięćdziesiąt, który przy okazji ma też witaminę C, czyli pomaga rozprawić się z przebarwieniami. I tak samo zresztą jak ten krem S P F, jest to fajnie nawilżający krem, który ładnie wygląda pod podkładem, czyli nie rujnuje Wam makijażu, przy okazji zapewniając, y, ochronę przeciwsłoneczną. Gorąca polecajka. A drugi to jest właśnie ten, powiedzmy, droższy filtr, taki codzienny, czyli Algo Drops z Sensum Mare. E, to jest tak samo, ym, ten sam komfort noszenia, czyli po prostu nawilżenie skóry i przy okazji jest to wysoka ochrona przeciwsłoneczna. Ten dodatkowo jest bardzo wodnisty, on jest wręcz <laughs> białą wodą, można by powiedzieć, wiecie. Jest to niesamowicie delikatna konsystencja, wręcz on chyba jest nazwany emulsją. Tak, dokładnie, to jest emulsja i uważam, że ten opis jako emulsja, a nie krem jest bardzo trafny. O, mam tutaj jeszcze jeden, który poja- powinien był się pojawić przy ciele, no ale teraz też mogę o nim wspomnieć i to jest specjalny krem natłuszczający z serii Emotopic również i on już jest właśnie bardziej tłusty, czyli raczej zostawi taką typowo świecąco kremową powłokę na skórze, ale jest, ym, taki bardziej długofalowy, bym powiedziała. No i teraz zanim jeszcze mi wszystko wróci, teraz go używam tak bardziej profilaktycznie. Myślę, że jeżeli macie ten sam problem co ja lub inne tego typu schorzenie skóry, docenicie jakiekolwiek preparaty, które oddalą używanie sterydów, bo posterydowe zapalenie skóry to już jest w ogóle inna bajka. Także ogólnie ta seria Emotopic jest świetna i jest też taki, y, chyba olejek to się nazywa, albo też emulsja do kąpieli z tej serii, która również jest, ym, świetna. Natomiast jeżeli chodzi o pielęgnację już twarzy, to zacznijmy może od tego, o czym wspominałam Wam ostatnio, właśnie w ulubieńcach grudnia, czyli Bepanthen Baby używany jako krem do twarzy. Sprawdźcie. Ym, więcej nie będę mówić, też powiem, że właśnie opisywałam Wam całą sytuację w ulubieńcach grudniowych. Świetna sprawa. Na pewno ulubieńcem roku jest też ten krem ceramidowy z Pixi. To jest, ym, krem, który jest takim kremem całościowym, czyli może być zarówno takim na całą twarz, pod oczy, na dekolt, szyję, jak i na ręce. Chociaż trochę go szkoda na ręce, żeby, wiecie, nie zmarnować. Mamy oczywiście, co nazwa wskazuje, ceramidy, czyli dbamy o barierę hydrolipidową skóry. <laughs> To jest kluczowe, o czym przekonałam się sama całkiem dosadnie. Dwa kremy pod oczy, które wielbię, które kocham miłością nieskończoną i myślę, że to się długo nie zmieni. To jest, to jest to duo.
Zamiennie ich używam i to jest twenty Seconds Magic Eye Treatment albo Bobbi Brown. Jego nazwa to jest Extra Repair Eye Cream Intense. Jeżeli o Bobbi chodzi, to on tak ostatnio zdrożał, że to jest naprawdę zawrót głowy. Natomiast y, dobrą rzeczą jest to, że mamy teraz wkłady, czyli musimy raz kupić tylko opakowanie, a potem już tylko wkłady są do, do kupienia. E, mocno nawilżające, takie idealnie odżywcze, do cienkiej i suchej skóry pod oczami, nie zrównow-, Co? Nieporównywalne z innymi. Chyba o to mi chodziło. A twenty Seconds z Veoli ma tę przewagę, że właśnie jest to już ulepszone opakowanie. On też kiedyś był w słoiczku, ale od kiedy jest w te, w tym opakowaniu z pompką, to jest w ogóle ideał, zwłaszcza dla wizerzysty. Ja go właśnie bardzo często używam na pokazach, na modelkach, bo bardzo higieniczne podanie, a dodatkowo świetnie wygląda pod makijażem i jeszcze świetnie przygotowuje skórę pod makijaż. Także można go też nałożyć taką grubszą warstwą, żeby sobie to posiedziało i takie płatki w kremie, tak na dobrą sprawę. Jeżeli o płatkach mowa, to się świetnie składa, bo też płatki mam dla Was do polecenia i ostatnio, no w ostat-, powiedziałabym, że w ciągu ostatnich, nie wiem, trzech miesięcy bardzo polubiłam się z płatkami silikonowymi, czy też hydrożelowymi. Jeżeli oglądacie mój kanał długo, to może być to dla Was zaskoczenie, dla mnie też jest to zaskoczenie, ale to chyba taka wypadkowa zmiany preferencji, jak i troszkę polepszenia stanu skóry pod oczami. Bo to, że ja sobie zawsze pod nosem powtarzałam, że moja skóra pod oczami jest bardzo cienka i sucha, to nie było tylko takie, wiecie, gadanie, można by użyć innego słowa. Tylko moja skóra pod oczami była zdecydowanie o wiele bardziej cienka i sucha od innych osób, które spotykałam na żywo. Także ja sobie nie, nie, wiecie, nie plotę bajek, tylko mówię, jak było. A teraz jak ta po mezoterapii skóra pod oczami trochę dorównuje normalnej osobie, no to doceniam właśnie te płatki hydrożelowe. I ja z Pixi lubię różne płatki, oni mają różne rodzaje. Teraz najczęściej używam właśnie tego opakowania Anywhere Patches, bo one są troszkę takie inne i one są pocięte na trzy, czyli ten, ten, to kółko jest pocięte na dwa mm, takie półksiężyce i na jedną taką łezkę i można to wykorzystać na przykład na zmarszczkę między, między oczami, na nosie, czy no po prostu anywhere. No i jak widać, to opakowanie też już jest na finiszu. I na koniec dwóch ostatnich ulubieńców pielęgnacyjnych. Jeden z nich to jest takie ponowne odkrycie, a właściwie może nie tyle ponowne odkrycie, co przekonanie się do nowej wersji starego ulubieńca. I mowa tutaj o kremie z It Cosmetics Confidence in a Cream, który jest kremem stricte pod makijaż, natomiast on z biegiem stosowania dba o naszą cerę i sprawia, że wygląda po prostu na bardziej wypoczętą, na bardziej jednolitą, a dodatkowo świetnie zachowuje się pod makijażem.
Także to jest jedna z um, tych ostatnich propozycji. On się zmienił w taki sposób, że teraz jest taki bardziej masełkowaty, jest gęstszy niż ta jego poprzednia wersja, także jeszcze bardziej daje takie długotrwałe uczucie nawilżenia. No i właśnie makijaż się pod nim, nad nim, na nim nie waży. A ostatnim ulubieńcem pielęgnacyjnym będzie maseczka. I jak się zastanawiałam, o jakiej maseczce Wam powiedzieć, bo chciałam tak, wiecie, wyselekcjonować dwie. I właśnie jedną z nich był ten Matcha Power Peel, a drugą jest to coś. To pomyślałam, że oprócz oczyszczenia bardzo ważne jest nawilżenie, zwłaszcza no, przy mojej cerze. A maseczką, która nawilża moją cerę bardziej niż którakolwiek inna, to jest maseczka z Bielendy Supreme Lab i to jest ta wygładzająca, nawadniająca maska enzymatyczna z kwasem hialuronowym. W takich podbramkowych sytuacjach, jak macie kompletnie przesuszoną skórę, to można tej maski używać też jako taką kurację całonocną, czyli nakładacie po prostu ją w grubej warstwie na całą twarz i idziecie spać. I uwierzcie, że albo się obudzicie z cudownie nawilżoną skórą i to się wszystko wchłonie, albo jeszcze będzie na Was czekała warstwa na skórze, bo skóra wypije ile potrzebuje i reszta zostanie do wytarcia. Także no nie ma drugiej tak mocno nawilżającej maseczki, która cudownie dba o komfort Waszej twarzy, właśnie przy jakimś, nie wiem, przewianiu, teraz są te mrozy, to bardzo łatwo wysuszyć skórę, czy właśnie macie taką tak suchą skórę, że się z tym borykacie, to to jest coś cudownego. I na dzisiaj to już wszystko. To byli wszyscy ulubieńcy pielęgnacyjni, o których chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć. No te kosmetyki zdecydowanie najwierniej towarzyszyły mi w minionym roku i myślę, że wiele z nich jeszcze w dalszym ciągu hmm, będzie się na tym kanale przez dłuższe lata, czy miesiące na pewno pojawiało. Jeżeli chodzi o szczegóły mojego makijażu, bo to na pewno będzie Was interesowało, to troszkę Was podtrzymam w niepewności, no bo właśnie o tym makijażu i ten makijaż będziemy robić i opowiadać w następnym filmiku, czyli w tym sobotnim, w którym pojawią się ulubieńcy makijażowi zeszłego roku. A jeżeli chodzi o informacje na temat mojej bluzki, paznokci czy biżuterii, to to jak najbardziej są informacje, które znajdziecie w opisie pod filmem. W opisie znajdziecie też wszystkie informacje dotyczące kosmetyków, o których dzisiaj mówiłam, wraz z linkami, pod którymi możecie je znaleźć. Ciekawa jestem, jak wyglądają Wasi ulubieńcy pielęgnacyjni. Na razie tylko sama pielęgnacja. Z całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jak to u Was wygląda? Ciężko jest pamiętać cały rok. Jeżeli tego nie zapisywaliście gdzieś, to dość ciężko może być przypomnieć sobie, co się Wam podobało na początku dwudziestego trzeciego roku, ale spróbujcie.
Napiszcie mi chociaż pięć takich Waszych ulubieńców pielęgnacyjnych. I na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze w sobotę w drugiej części ulubieńców roku. A jeżeli się Wam ten filmik spodobał i miło spędziliście ze mną czas, proszę Was o zostawienie kciuka do góry i przypominam o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami, bo dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają, zawsze w środę i zawsze w sobotę. Na przykład ostatnio pojawiły się takie dwa filmy, ale czasami YouTube nie pokazuje wszystkiego, co powinien. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!